Egzamin ósmoklasisty, rok dwa tysiące dwudziesty piąty maj, zadanie trzecie. Mamy tutaj do czynienia z dzieleniem z resztą, gdzie podane mamy liczby dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt pięć i dziewięćdziesiąt siedem. Która z nich przy dzieleniu przez siedem daje resztę jeden. Więc najpierw musimy sobie rozpisać, co to jest reszta. Więc gdy mamy liczbę i chcemy ją podzielić przez siedem, otrzymać resztę jeden, czyli musimy znaleźć wielokrotności siódemki plus tą resztę. Przykładem jest piętnaście, gdzie to jest dwa razy siedem plus jeden. Więc w tym wypadku możemy sprawdzić każdą z naszych liczb. dziewięćdziesiąt jeden to jest trzynaście razy wielokrotność siódemki plus zero, więc tutaj reszta jest zero, to odpada. W przypadku e, liczby dziewięćdziesiąt dwa to mamy trzynaście razy siedem, to jest ta wielokrotność siódemki, plus jeden. I to jest ta nasza reszta właśnie jeden, więc ta liczba pasuje, ale sprawdźmy dla pewności pozostałe liczby. Dla dziewięćdziesięciu pięciu to będzie trzynaście razy siedem plus cztery, czyli reszta to jest to, co mamy plus cztery, więc cztery odpada. No i ostatni przykład, liczba dziewięćdziesiąt siedem to mamy trzynaście razy siedem plus sześć, czyli trzynaście razy wielokrotność siódemki plus reszta sześć. Przykład nam odpada. Dlatego też poprawna odpowiedź z tych wszystkich podanych, no to jest liczba dziewięćdziesiąt dwa, bo tylko ona przy dzieleniu przez siedem daje resztę jeden, co udowodniliśmy algebraicznie.